Cześć Wam. Dzisiaj jest dla mnie specjalny dzień. I nie, od razu Wam powiem, ten dzień nie jest dla mnie czymś traumatycznym, czymś, co przeżywam, czy coś w tym stylu. A jaki dzisiaj jest dzień? 5 czerwiec i dzisiaj są moje urodziny. Które? Tak, tak. Takie stare jeszcze żyją. <laughs> Ale wiecie co, ja nie jestem osobą, która się przejmuje wiekiem. Ja wręcz... Wiele osób jest zaskoczonych, bo ja nie kryję nigdy swojego wieku. Jak ktoś pyta, czy po prostu z toku rozmowy wyjdzie, to ja to mówię. Tak samo jak mówię, że Radek jest ode mnie młodszy. A dokładnie o 6 lat jest młodszy ode mnie. Także mi to nie przeszkadza, ile mam lat, nigdy tego nie przeżywam. No nie, inaczej. Przeżywałam na swój sposób, ale nie jakoś intensywnie, wtedy, kiedy miałam przejście z 30 paru na 40. Ale to było inny etap życia. Troszeczkę takich innych myśli miałam w głowie. Oprócz tego nie było to stricte związane z tym, że wow, już mam 40. Ale tak jakoś wtedy no, bardziej analizowałam kwestię tego, co, jak, dlaczego, czy mogłam inaczej. Teraz tego takiego czegoś nie mam. Bo już część rzeczy tych, które bo mogłam zrobić inaczej, no nie, nie chcę, nie chciałabym teraz z perspektywy czasu zrobić inaczej, bo wyszłoby na to, że mogłabym być w innym punkcie swojego życia. A ja w tej chwili, nie licząc kwestii zdrowia, no bo z tym to jest teraz kuleje, ale nie licząc tej kwestii, ja się cieszę ze swojego życia. Moje życie w 100% nie jest szczęśliwe, nigdy nie jest, no ale ogólnie rzecz biorąc, jestem zadowolona z tego punktu, w którym jestem w tej chwili. Jestem szczęśliwa, jeżeli chodzi o związek, o rodzinę i o swój kanał, jeżeli chodzi o różne, różne aspekty. Cieszę się z tego, że schudłam kupę kilogramów, no bo 20 parę. Musiałabym dokładnie policzyć, ile to jest kilogramów, co ja schudłam. 23. Niecałe 23 kilogramy schudłam. W sumie przez kupę lat chudłam. To nie jest tak, że od i tak, no bo choroby moje przeszkadzały, ale no to jest na dłuższą gadkę. W każdym razie 23 kilo zgubiłam, no to wyobraźcie sobie takie 2/3 piksla, a nawet więcej zgubiłam, bo piksel waży 30 4, coś takiego będzie mniej więcej ważył. Czyli po ponad 2/3 piksla schudłam. No, a wiecie, jaki to jest bydlunek troszeczkę. No to z tego się cieszę. No jest dużo rzeczy, jakbym miała tak wymieniać, z których się cieszę, a gdybym na przykład miała możliwość teraz zmienienia tego w życiu, co uważam za poniekąd błędem, to myślę, że bym była w innym punkcie. Z tego względu, że nie robiąc tego czy innego błędu, nie byłoby innych konsekwencji, tak zwany efekt motyla, prawda? Plus do tego ja jako osoba, która ten błąd popełniła, czyli zdobyła te doświadczenie, byłabym bez tych doświadczeń i być może w innym etapie życia bym popełniła podobny błąd. Więc błędy nas uczą, uczymy się całe życie. No, także jeżeli chodzi o tą kwestię, owszem, no wiadomo, na przykład, o, chciałabym mieć większe mieszkanie, a nie dwa pokoje. No taka pierdoła. Znaczy pierdoła. Pierdoła w toku mojego myślenia, a nie pierdoła, że te mieszkanie. Gdyby była możliwość zmienienia na 3, pewnie tak. No oczywiście marzył mi się kiedyś i cały czas mi się marzy, żeby mieć domek, który będzie na wsi albo na obrzeżach miasta, chyba bardziej na obrzeżach miasta, tak żeby jakiś jeszcze chociaż autobus tam chodził, no bo ja z prowadzeniem samochodu tak nie za bardzo. No, ale w każdym razie o takie coś, ale to nie jest coś, co w przyszłości może się nie spełni. Powolutku, bo powolutku coś tam próbujemy robić, nienachalnie, że może coś takiego byśmy osiągnęli, jakieś swoje marzonka. I też jesteśmy z Radkiem właśnie na takim etapie, że stwierdzamy, że trzeba się przestać odblokować, znaczy trzeba się odblokować, bo my często mówiliśmy, że coś chcemy, a czegoś nie robiliśmy. A teraz staramy się realizować takie nasze mniejsze marzenia. I właśnie Wam powiem tak, nie pokażę Wam teraz mojego prezentu. Pokażę go Wam mniej więcej tak pod koniec miesiąca. Ponieważ to będzie coś, chciałabym Wam o nim powiedzieć, ale jednocześnie nie mówiąc, żebyście zobaczyli później. No bo też część, moje filmiki, część osób, które chciałabym zaskoczyć swoim prezentem, będą pewnie oglądały, więc nie chciałabym tego zdradzać. Tylko powiem tak, Madziu, ty wiesz, o co chodzi. Mhm. Tak, zdecydowałam się, tylko troszeczkę inne. No, w każdym razie To jest prezent, który będę miała do końca życia, który chciałam mieć praktycznie całe moje dorosłe życie, ale nie mogłam się zdecydować. Z pewnych względów jakoś taką blokadę miałam. A teraz mówię, dobra, trzeba. O, udało się. Teraz trzeba się zdecydować, bo tak cały czas odkładam, to odkładam, odkładam, więc to już niedługo będę, w końcu będzie. Ale dobra, bo tak enigmatycznie mówię, więc pewnie to Was nie interesuje, tylko się wkurzacie, co to może być. Skończ babo gadać, skoro nie chcesz powiedzieć, o co chodzi. No to Wam później, jak już będę miała ten prezent, to Wam opowiem, co i jak. No, ale no to pod koniec miesiąca. A tak poza tym dzisiaj, co dzisiaj będzie? Dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj prawdopodobnie z Radziem sobie gdzieś wyjdziemy na Stare Miasto. Co będziemy robić? Nie wiem, po prostu spontan jakiś. W każdym razie tak, żeby lekko zaakcentować, że to jest jednak nie taki zwykły szary dzień, a takie imprezowanie, spotkanie się z rodziną. Będę miała też pierwsze 17, bo czekam na to, żeby mój braciszek mały, tak, ma 90 parę, przyjechał do Polski i wtedy wspólnie zrobimy takie spotkanie moje urodzinowe, jego imieninowe, tak, bo za 2 dni z kolei ma imieniny. To wtedy to, a później jeszcze kolejne będzie 24. Także no, uroczystości moje z powodu moich 50. urodzin trochę będą się przeciągały. Ciekawe, czy skończy się na dwóch imprezach, czy przypadkiem nie będzie to później. Jeszcze coś. Nie wiem. W każdym razie teraz na razie tego nie może być ze względów, po pierwsze, bo mojego brata nie mam. Po drugie, później Radek ma dwa wyjazdy. Nie, no dwa wyjazdy ma, tak. Więc no musiało się to troszeczkę przesunąć. I dopiero będę od połowy miesiąca tak naprawdę świętować swoje urodzinki. Pewnie jakieś migaweczki z tego będą, no bo jakoś tak chociażby shorta jakiegoś może zrobię, jeżeli nie będę miała czasu, albo nie będą chciały te osoby, które będą ze mną świętować, żeby być na filmikach, to taka migaweczka, na przykład w shorcie. O, tak zrobię. Ale no bo nie wiem jak ktoś, czy ktoś będzie chciał, czy ktoś nie będzie chciał, to dopiero się wtedy dowiem, bo ja z reguły, jeżeli kogoś mam pokazać gdzieś na jakimś vlogu czy coś, tak bliżej, a nie jako tło, no to ja się wtedy pytam. No bo to jest tak, no nie fair wystawiać kogoś na opinię publiczną na filmiku, jeżeli ten ktoś na przykład, no nie ma ochoty. Nie wszyscy są takimi osobami, że bez problemu chcą być na filmikach, na YouTubie czy gdziekolwiek, na jakichkolwiek innych mediach. Więc ja się zawsze pytam, więc zobaczymy. Spytam, jak będą chciały, to będzie filmik. Jak nie będą chciały, to nie będzie. To będzie krótka wzmianka, że coś tam było lub jakiś szorcik. Dobra, a teraz na razie kończę. Może coś z naszego spaceru na Stare Miasto, znaczy spaceru, duże słowo. To nie będzie spacer, to będzie przejażdżka, a będziemy delikatnie spacerować, no ze względu na mój kamień na nerce, który się cały czas przeciąga. A tak przy okazji właśnie wam powiem, no żeż, kurza melodia, żeby nie przeklnąć. Mam ten kamień, znaczy, że się okazało od początku roku. Już jest czerwiec, a ja dalej nie miałam pierwszego rozbijania, bo mam mieć w dwóch lub trzech etapach rozbijanie, ale to takie zrób badanie, zrobię te badanie, to dadzą mi następne badanie, tutaj jeszcze jakieś następne badanie, tu coś tam, zamiast mi od razu dać, to takie, brzydko mówiąc, rozesranie z tymi badaniami i cały czas, bo tu jakaś taka, tu takie, tu śmakie, to nie będę się wdawać w szczegóły. W każdym razie ostatnie badanie, no znowu, o, ostatnie badanie wyszło, no nie tak i muszę się najpierw podleczyć, żeby cokolwiek dalej było. Nieźle. No, także Polska Służba Zdrowia jest genialna. <laughs> Ale o dziwo, powiem Wam tak, na te badania wszystkie, owszem, miałam jakieś tam, nie to, że o, zgłosił, co ja z tym pstrykaniem? Przepraszam. Nie to, że ja zgłosiłam się i od razu miałam, ale też nie miałam gigantycznie długich kolejek na jakieś tam badania. Na jedno tylko czekałam chyba 1,5 miesiąca. To było najdłużej. No i na pierwszą wizytę u urologa to też długo czekałam. A tak poza tym, no w miarę to się jakoś tak, no wiadomo, czeka się nawet tydzień, dwa, czy tam 3 tygodnie na coś, zanim będą jeszcze później wyniki, zanim się umówił człowiek do lekarza i tak dalej, no to mija to trochę czasu, ale nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. To się z tego cieszę. Reszta, no, powiedzmy do okulisty w styczniu rejestrowałam się i dopiero niedawno byłam. Tak. Cukrzycowo wszystko jest ok, w porządku z moimi oczami. Tam jakie miałam wady wcześniej, to wyszły te same, ale cukrzycowo jest dobrze, to już się z tego cieszę. Jakieś tam inne pierdoły jest ok, wychodzę na prostą. Tylko jeszcze teraz kwestia tego, żeby rozprawić się z tym kamieniem. A nie, jeszcze wylazło coś, wiecie? Powiem Wam tak, z jednej strony cieszę się, że wyszedł mi ten kamień. Autentycznie, bo gdyby nie to, to ja bym nie miała świadomości, że choruję na cukrzycę.
I teraz się okazało, że jeszcze mam coś z kręgosłupem. Dlatego mam większy ból, jeżeli chodzi o plecy i to znaczy ten ból nerki, o, dlatego mam większy. Ale dobra, to po kolei, po kolei. Tutaj do neurologa to mam dopiero na październik. Także spokojnie, spokojnie wszystko. Ale dobra, nie truję Wam więcej. Zdałam Wam mniej więcej relację na ten temat, co jest z moim zdrowiem. Nie ma tragedii, tylko po prostu się wszystko przeciąga w czasie. Jedyna tragedia jest taka, znaczy tragedia, w cudzysłowie, bo mają ludzie o wiele większe tragedie, jest to, przepraszam, <coughs> kaszel nie bierze, bo dzisiaj jest duże zapylenie. No także, znaczy nie astma, tylko alergia się odzywa i przez to często kaszlę, no a dużo dzisiaj gadam, bo dużo telefonów odbieram z życzeniami. <laughs> No, w każdym razie, na czym ja to skończyłam? A, nie mam takiej jakiejś tam Bóg wie jakiej tragedii, no bo ludzie mają o wiele większe tragedie, no ale dokuczliwe jest to, że po prostu no jednak te plecy, ta nera mnie boli, ale wieczorami termoforek, a w nocy mam drugi termoforek, żywy, pyniek. Mój Piksel, jak ja się układam, on precyzyjnie po długości całych moich pleców układa mi się grzbietem i mnie wygrzewa. Czasami zrobi mu się za gorąco, no to pójdzie w nogi na chwilę, odsapnie i potem znowu mi wraca i znowu mnie wygrzewa. Dosłownie wzdłuż kręgosłupa, wyobraźcie sobie. Takiego mam fajnego psiunka. Chyba, ja wiem, że psy wyczuwają, koty też to chyba mają, z tego co wiem, że... Ale ja nigdy kota nie miałam. Dlatego mówię tylko, co słyszałam. Ale ja wiem, że psiaki wyczuwają, jeżeli człowiek jest chory i tak jakby chciały pomóc, uleczyć. No, przynajmniej mój pierwszy piesio, znaczy pierwszy, tak, pierwszy, taki, moja perełka tak miała. Później przed Pikslem mieliśmy Sonię, też tak miała. Piksel tym bardziej, ojejku, to jest taki fajny piesek. A dobra, kończę, bo się rozgadałam i ta, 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 a trzeba troszeczkę zostawić miejsca, żebym później Wam nagrała, ewentualnie, jeżeli będziemy, znaczy nie, będziemy szli, ale być może z tego miejsca, gdzie będziemy, coś nagram. Dobra, chyba że mnie złapie ból, no to nic z tego, zostanę w domu. Ale nie sądzę, oszczędzam się dzisiaj, żeby mieć siły na to. Więc teraz brykam z pysiem. Znowu brykam. Ja w cudzysłowie brykam na spacerek i się oszczędzam później. Potem siadam z tyłkiem i będę obrabiać filmik, zanim przyjdzie Radek z pracy. Pa, pa!